Wróćmy dzisiaj do buddyzmu i chciałem powiedzieć kilka słów na temat wojowniczek buddyjskich, albo inaczej po japońsku one się nazywają Onna Bugeisha, czyli wojowniczka sztuk walki. To były japońskie szlachcianki, które, które podobnie jak samuraje nosiły katany i brały również aktywny udział w walkach razem z samurajami, żeby było ciekawiej. I w feudalnej Japonii należały do klasy Bushi, czyli klasa Bushi była to klasa wojowników. Były szkolone między innymi w posługiwaniu się kataną, w posługiwaniu się mieczem. I za najbardziej znane te onne bugejszy uchodziły między innymi Tome Gozen, Takeko Nakano i Masako Hojo. Jeśli sobie przejdziemy do historii związanej z tymi buddyjskimi wojowniczkami, to należy wspomnieć, że właśnie kobiety w Japonii również walczyły już od starożytnych czasów. Najczęściej były brane, szkolone zarówno w walkach wręcz, jak i w posługiwaniu się, jak już wspomniałem, kataną. Były wykorzystywane wtedy naturalnie, kiedy brakowało męskich wojowników. Między innymi tutaj w historii znalazłem, że jedna z takich kobiet w późniejszym czasie, cesarzowa Ingu, poprowadziła japońską inwazję na Koreę w roku dwusetnym naszej ery. Po śmierci w bitwie jej męża, czternastego cesarza Japonii Huai. I według legendy w cudowny sposób doprowadziła do zdobycia Korei bez rozlania w ogóle krwi. Między innymi w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku jej podobizna została użyta na japońskich banknotach, na jenach. Była pierwszą kobietą uhonorowaną w historii Japonii właśnie w taki sposób. Oczywiście pomimo zasług tej cesarzowej kobiety były rzadkością na polach bitew japońskich. Jeśli przejdziemy sobie do okresu Kamakura, to jedną z najbardziej znanych wojowniczek z tego okresu była Genpei między innymi. Podczas, z czasów tej wojny Genpei była Tome Gozen, służąca jako Yoshinaki Minamoto. Tome była opisywana jako oczywiście niezwykle piękna, inteligentna wojowniczka w historii. Była znakomitą łuczniczką, świetnie też jeździła konno i współcześni samuraje uważali ją za niezrównanego w sumie wojownika i dowódcę, żeby było ciekawiej, na polu walki. Według niektórych przekazów dowodziła ona oddziałowi pięciuset samurajów i szczerze mówiąc doprowadziła do boju przeciwko dwóm tysiącom innych samurajów I była tak naprawdę jedną z pięciu osób, które w ogóle tą bitwę e, przeżyły. Innym znaną kobietą samurajem była między innymi Hangaku Kozen, która w tysiąc dwieście pierwszym roku dowodziła obroną frontu Toroshikayama przed e, przeważającymi siłami wroga. E, pierwszą tak naprawdę onna bugejszą, która miała także znaczący wpływ e, na politykę, była Masako Hojo, czyli żona Yoritomo Minamoto, i po śmierci Minamoto została buddyjską mniszką i służyła jako doradczyni swoich synów. W okresie późniejszym, w okresie Edo i w ogóle w późniejszych okresach e, status wojowniczek onna bugeisha był e, troszeczkę w sumie obniżony, e, bo wtedy narastały pewne kwestie związane z neokonfucjanizmem i te zmiany społeczne spowodowały, że samuraje nie byli już przede wszystkim wojownikami, ale bardziej stawali się tak naprawdę biurokratami. Oczywiście kobiety z wysoko postawionych rodzin bardzo często były używane jako e, przede wszystkim do celów politycznych i zawierania tak naprawdę politycznych małżeństw. W tym okresie Edo wojowniczki onna bugeisha zostały pozbawione wielu praw, były szykanowane przez urzędników i mogły poruszać się tylko w towarzystwie mężów. E, najpopularniejszą bronią tutaj z historii jeszcze tylko powiem, onna bugeiszy była naginata. To była taka oryginalna, konwencjonalna broń drzewcowa i w sprawnych rękach ona e, była mm, no, niebezpieczną bronią, jak i również drugą bronią, którą się posługiwały onna bugeisha, e, czyli te buddyjskie wojowniczki, to były przede wszystkim sztylety i one były też bardzo dobrze wyćwiczone w posługiwaniu się właśnie sztyletem. Także oczywiście mamy, nie tylko w islamie istniały jakieś kobiety, które stawały po stronie ISIS, ale również w buddyzmie takie kobiety istniały, czy koniec końców w hinduizmie, do czego też w jakiejś tam części nawiążę. Serdecznie pozdrawiam.